Ogólnopolska rywalizacja rowerowa między miastami prezydenckimi. Rywalizacja zainicjowana i organizowana przez miasto Bydgoszcz od zeszłego roku. W zeszłym roku odbyła się pierwsza edycja. 23 miasta prezydenckie z całej Polski wzięły udział w rywalizacji, która odbyła się we wrześniu zeszłego roku. Użytkownicy, którzy jeździli z naszą aplikacją, przejechali wówczas ponad 1 200 000 kilometrów w czasie tej rywalizacji. Zwyciężyła Nowa Sól, do której trafił puchar. Puchar, który właśnie tam w tym roku jest i który jest pucharem przechodnim i w tej drugiej edycji miasta będą o niego walczyć, żeby w Nowej Soli ten puchar odebrać i aby trafił do ich miasta. W tegorocznej rywalizacji zadeklarowało udział ponad 40 miast prezydenckich na 108 w całym kraju, więc to jest bardzo dobry wynik. To pokazuje, że nasza inicjatywa, nasz pomysł bardzo dobrze się przyjął. Po zeszłorocznej wrześniowej edycji zrobiliśmy spotkanie podsumowujące z koordynatorami ze wszystkich miast. Sugestie były takie, żeby robić to wcześniej, żeby robić to wiosną, żeby robić to w maju. No niestety, jak Państwo wszyscy wiecie, no przez koronawirusa było to niemożliwe, były bardzo duże ograniczenia możliwości takiej swobody poruszania się, nie było możliwości robienia przejazdów wspólnych, spotkań, które zawsze towarzyszą.
Dlaczego trening w ogóle się odbył teraz, dlaczego go zorganizowaliśmy? Ze względu chociażby na samych rowerzystów, którzy do nas pisali, że pomimo tych obostrzeń, które były przez rząd zastosowane, one z każdym tygodniem tak naprawdę malały. Mieliśmy troszeczkę więcej tutaj swobody, ale jednak nie mogliśmy podjąć tej rywalizacji w połowie maja, bo to by wypaczało jakby całą ideę, nie pozwoliłoby nam dotrzeć do takiej ilości rowerzystów we wszystkich miastach, którą sobie zakładamy. Ale stąd pojawił się pomysł oficjalnego treningu przygotowującego do wrześniowej edycji rowerowej Stolicy Polski. Trening ruszył 1 czerwca. Na dniu dzisiejszym jest 28 miast, które podpisały aneks, plus dodatkowa grupa, którą nazwaliśmy Reszta Świata, czyli wszystkie te osoby, które chcą jeździć, które chcą rywalizować, chcą zbierać monety, które są w naszej aplikacji, które można wymieniać u partnerów akcji, oni również mogą się przyłączyć do tego. Dlatego stworzyliśmy dla nich taką grupę, bo każdy kilometr jest nie tylko pozytywnie odbierany przez nas jako organizatorów, bo to nam pokazuje, jak wielu ludzi przyłączyło się do tej akcji, ale przede wszystkim to, że szeroko promujemy politykę rowerową.